Witam serdecznie i zapraszam na drugi w kolejności poradnik o podstawach modelowania siatek trzy D w Blenderze. Dziś na bazie obiektu prymitywnego cylinder wymodeluję w technice twardej powierzchni obiekt podzielony na kilka segmentów przystających aptekarsko do siebie. Zainteresowanych zapraszam na dalszą część filmu po krótkim intro. A zatem na scenę wstawię rzeczony cylinder. Cylinder będzie posiadał sześćdziesiąt cztery wierzchołki. Wejdę do trybu edycji i cylinder przeskaluję względem osi Z, a więc skala Z. Uaktywnię opcję przezroczystości. Wybiorę selekcję poligonów. Wyselekcjonuję dwa poligony i za pomocą polecenia I wstawię nowe poligony. Teraz uaktywnię wtyczkę Loop Tools, edycja, preferencje, wtyczki i wtyczka Loop Tools, Mesh Loop Tools. Tu aktywujemy, ptaszkując. Zamykamy okno i wtyczka działa. Narzędzia wtyczki wywołujemy poprzez użycie prawego przycisku myszy Loop Tools i mamy dostęp do menu. Wykorzystam pierwszą opcję Bridge. Co się stało? Utworzyłem wycięcie otworu w cylindrze. Powstał pierścień.
Teraz dodam modyfikator Bevel. Modyfikator Bevel sfazuje cylinder, a właściwie to pierścień, zgodnie z wartością metodą kątową trzydziestu stopni. Żeby zatwierdzić działanie modyfikatora Bevel, muszę wrócić do trybu obiektowego. Zatwierdzam działanie. Wracam do trybu edycji. Powstała taka siatka. Teraz dodam dwa edge loopy poleceniem kontrol R. Tu jeden i tu drugi. Oba edge loopy wyselekcjonuję. Dodam modyfikator Edge Split, który rozdzieli mi zaznaczone krawędzie na dwie do siebie przystające krawędzie, wykorzystując krawędzie zdefiniowane Sharp. Wyłączam tutaj metodę kątową podziału krawędzi. Używam prawego przycisku myszy i wywołuję polecenie Mark Sharp. Krawędź jest koloru seledynowego. Co to spowodowało? Przejdę do zaznaczenia poligonów. Wybiorę komendę L i metodę Sharp. Zaznaczyłem górny segment. H. Ukryję ten segment, żebyście mogli zobaczyć wnętrze. Teraz dodam modyfikator Solidify. Modyfikator Solidify dodaje grubości do ścianek. Promień cztery setne metra będzie OK. Włączę funkcję tylko rim, a więc zrezygnuję z tego wewnętrznego wypełnienia, a będę bazował na tym oto profilu. To wystarczy. Alt H. Przywracam ukryte elementy. Dodam kolejny modyfikator. Modyfikator Bevel. Modyfikator Bevel, jak widzicie, fazuje krawędzie w oparciu o metodę kątową trzydziestu stopni. Zawężę fazę.
OK. Dodatkowo będę mógł dodać jeszcze jeden segment podziałowy, a więc uzyskam wtedy taką bardziej delikatną krawędź. Żebyście te krawędzie i ich cieniowanie lepiej widzieli, przejdę do zakładki cieniowanie i tutaj uaktywnię opcję Cavity. Teraz macie podkreślone krawędzie. OK. Dodam na końcu ostatni modyfikator. Modyfikator cieniujący według normalnych. Żeby modyfikator zadziałał, muszę uaktywnić opcję autowygładzania, a więc obiekt data, normalne, autowygładzanie. Teraz już mam taką postać cylindra lub pierścienia. Mogę zająć się dalszą edycją. Teraz tak. Wyselekcjonuję te edge loopy tutaj. G Z. Przemieszczę je w dół, a więc zrobię taki detal. Zaznaczę te edge loopy i teraz chciałbym je przemieścić, ale zachowując ten profil. Używam już innej opcji. Shift i V. Shift V. I teraz mogę przemieścić to na przykład do góry precyzyjnie. Oczywiście takie przemieszczenie, widzicie, wpływa na utratę profilu. Co zrobić? kontrol Z, cofam i dodam jeszcze jedną pętlę, kontrol R, na przykład tu. I teraz wyselekcjonuję dokładnie kilka krawędzi, tak, Shift V i teraz jak będę przesuwał, to zachowam ten oto układ. Widzicie? OK. O to mi w tym wszystkim chodziło. Teraz mogę wyselekcjonować obszar. Użyję do tego innego sposobu zaznaczania, na przykład C. Pojawi mi się taki promień przy wskaźniku. Za pomocą kółka mogę zwiększyć średnicę i w ten sposób szybciej i precyzyjniej zaznaczać. Wyselekcjonowałem taki region. Co robić dalej? Przechodzę do zakładki Selekcja. Selekcjonuj edge loopy na granicy zaznaczonego regionu. Wyselekcjonowałem pętlę. Prawy przycisk myszy i używam narzędzia Mark Sharp. Utworzyłem wycięcie. Teraz tak. kontrol R. Tutaj utworzę krawędź Mark Sharp. Wydaje mi się, że tych podziałów jest wystarczająca ilość. Już nie będę dalej ciął, a zademonstruję inny aspekt. Przejdę do zaznaczenia poligonów L, zaznaczę obiekt Sharp. I teraz na moment włączę manipulator transformacji. Wybiorę transformację według układu kierunku normalnych wychodzących z wypadkowej tych wszystkich zaznaczonych poligonów. I teraz element pociągnę. Co się dzieje? Mimo rozdzielonych krawędzi, on dalej połączony jest z resztą niezaznaczonej siatki. Co zrobić, żeby ten element odłączyć? Jest na to prosta komenda Y. Teraz element jest odłączony. Zobaczcie. Tak. I mogę ten detal tłoczyć do wewnątrz. W ten oto sposób. Na tym elemencie wyekstruduję, albo inaczej, stawię nowe poligony i stawiłem nowe poligony. I co się stało? Te krawędzie Sharp zostały odziedziczone. Jednak mogę je szybko znieść. I w tym celu zaznaczam krawędź i wybieram operację Clear. Clear Sharp. Zniosłem krawędzie.
Mogę wszystko znowuż formować, o, na przykład wyciągając detal w ten oto sposób i robiąc to tak precyzyjnie, żeby zadbać o utworzenie ostrej krawędzi. Super. Zaznaczę na przykład te dwa poligony. Tak? Prosta sprawa. I znowuż użyję trybu I, wstaw nowe poligony, ale tym razem zorientuję się na indywidualnym rozdziale poligonów. I zobaczcie. Wstawię, wypycham do wewnątrz, do zewnątrz i tu jeszcze pod kątem, a więc robię na elemencie taki oto motyw. I teraz te zaznaczone poligony mogę odciąć od reszty, dlatego że mam zaznaczone edge loopy na granicy i utworzę krawędź sharp. Tak teraz wszystko wygląda. OK. Widzicie, że operowanie na tego typu obiektach wcale nie jest takie trudne. Wiecie już, co robić. Teraz tak, L, zaznaczam ten element, czy on jest oddzielony od reszty? No oczywiście, tu go wepchnę do wewnątrz, żeby uzyskać taki oto profil. O, dobrze. Teraz zajmę się tą górną krawędzią. Powrócę do trybu transformacji globalnej. Shift Alt, zaznaczę tą pętlę. Ctrl B i wykonam fazę. I teraz mogę promień tej fazy dostosować tak, żeby uchwycić obły profil. I tak zostawię. Teraz zaznaczę ten detal albo tą pętlę poligonów.
I wstawię nowe pojedyncze poligony, bazując na indywidualnych ustawieniach. I teraz te poligony mogę odseparować od reszty, a więc prawy przycisk myszy, aha, zaznaczam krawędzie, prawy przycisk myszy, Mark Sharp. I teraz mam takie delikatne moduły na obiekcie. Super. OK. Wracam do trybu edycji. I teraz będę chciał mój obiekt cylindra podzielić na wiele segmentów przystających do siebie. Jak to zrobić? Na początek może przypiszę wypadkowy materiał. Będę zaznaczał regiony. Przejdę do zaznaczenia poligonów. L, wyznaczę ten region i użyję komendy związanej z separacją siatki. P. Separacja według selekcji. Co się stało? Utworzyłem, utworzyłem nowy segment na bazie cylindra, cylinder zero zero jeden. I tak mogę zaznaczać kolejne elementy. L, I, E, L i powtarzać czynność P, selekcja. I praktycznie został jeszcze jeden segment do podziału. On nosi nazwę cylindera, więc już nie muszę go wydzielać. Wystarczy, że wrócę do trybu obiektowego, no i mam wyróżnione wszystkie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pojedynczych obiektów wchodzących w skład pierwotnego cylindra, a właściwie to teraz pierścienia. Jeżeli zaznaczę wszystkie elementy, to mogę je od razu wyświetlić wygląd całej siatki na obiekcie, łącznie z tymi krawędziami seledynowymi, które posiadają przypisany atrybut Sharp. I teraz chyba nadszedł czas na podsumowanie. Naprawdę wiele rzeczy można zrobić przy pomocy stosu modyfikatorów. Już teraz wiecie, jak tych modyfikatorów i w jakiej kolejności użyć, żeby uzyskać efekt modelowania twardych powierzchni i tworzenia przystających do siebie w sposób aptekarski segmentów. Wracam do trybu obiektowego. Przyjrzyjmy się, tak wygląda całość. Mogę jeszcze na koniec zmienić matcap na jakiś bardziej połyskliwy, tak żeby Wam pokazać, jak wygląda obłość tego obiektu. I to praktycznie wszystko w moim dzisiejszym poradniku. Dziękuję więc za uwagę.